W poprzednim odcinku. Czerwone włosy. Ty jesteś... Michał Wiśniewski? Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was troszeczkę spóźniony o jakieś 3 miesiące film odnośnie serii Dragon Super Heroes, Super Dragon Ball Heroes, której przegapiłem już 3 odcinki, jeśli chodzi o omówienia. Skończyliśmy na tym, że okazało się, że Cumber to tak naprawdę ten trzeci gość z Ich Troje, którego imienia tak nikt nie pamięta i cała historia polega na tym, że był tak rozwścieczony tym, że nikt nigdy nie patrzył na niego, tylko na tę laskę, a najbardziej to na Michała Wiśniewskiego, że postanowił przypakować i zemścić się w przyszłości na Michale Wiśniewskim. W poprzednim odcinku zobaczyliśmy, że Cumber zobaczył w Goku czerwone włosy i przypomniała mu się jego poprzednia trauma. I mamy teraz czwarty, piąty, nie, piąty, szósty i siódmy odcinek do nadrobienia, także nie wiem, może to wrzucę w dwóch filmach, bo na pewno nie będę rozdzielał tego na 3. Szkoda taśmy na coś takiego, ale jeśli byście się zastanawiali, dlaczego siedzę w stroju Kermita i byście pytali,
Nie dość, że ma zakola, to jeszcze brakuje mu chromosoma.
to jesteście wy. To jesteście wy. Dla tych wszystkich. Siedzicie przed komputerem i piszecie komentarz. Właśnie tak wyglądacie teraz. A ja siedzę w domu i nagrywam film w stroju Kermita. To informacja do wszystkich hejterów. Jest dobrze. <laughs> Ale nuta, słyszeliście to? Jak to się zaczęło? Aż muszę wziąć fujarkę. W ogóle zobaczcie, ten strój jest jednoczęściowy. Słyszeliście ten podkład muzyczny, który teraz grał? To tak jakbym ja improwizował na fujarce. Posłuchajcie tego jeszcze raz. <laughs> Ta, ta, ra, ta, ta, ra, ta, ta. O tak, zapomniałem, że w tej serii nie ma dobrych scen walki, tylko pokaz slajdów. No dobrze. Może wam to gdzieś tu pokażę, w sumie mogę wam to pokazywać. Jak widzimy, czego przykładem jest ta seria, siła nienawiści niestety wzrasta ponad wszystkie inne siły, moc, zrównoważenie, nadzieja, miłość, sprawiedliwość, to wszystko jest niczym w porównaniu do siły nienawiści, którą kieruje się Cumber. Taki przynajmniej wziął teraz pseudonim po tym. W sumie nikt nie wie, jak się nazywał wcześniej, jak jeszcze grał w Ich Troje. Ale na pewno zmienił się jego wygląd, także teraz Cumber z Ich Troje. Jak widzimy, przerasta wszystkie formy Goku do tej pory, jakie Goku osiągnął. Goku, God, Blue Kaioken, nic, nic, nawet Vegito Kaioken nie są w porównaniu, w niczym są w porównaniu do siły nienawiści. Bądźcie dobrymi ludźmi.
Słuchajcie wujka Kermita. W ogóle zobaczcie, że Goku ma źrenicę tutaj, a zazwyczaj w tej formie go nie miał. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie miał, nie? O, i tutaj widzimy grafikę kulki w Paincie, która jest przesuwana w Sony Vegasie. To jest właśnie atak. No i w końcu guma pękła, hała bała. To jest przyczyna. Zaraz będzie skutek. Okazuje się, że Fu stoi przed swoim laboratorium, w swojej melinie, rozpiździel totalny, nie wiadomo co się stało, wszystkie plazmy mu popękały i mówi, czyli tak się nie da? Okej, a jeśli mogę zapytać, to kto to zrobił? Ta seria naprawdę przekracza wszelkie granice głupoty. Stoi, patrzy na 10 tysięcy monitorów, gdzie obserwuje walkę, a potem jak wszystko wybucha, to pyta, kto to zrobił. No przecież widzisz, że łańcuchy pękają, już nawet tam byłeś, gościu. To jest fuzja. Furmit! Fuzja Kermita z Fu, czyli Furmit, to byłoby jedyna opcja, w której przebaczyłbym tej serii to, że jest taka, a nie inna. Ale ja wiem, że to jest seria tylko promocyjna i będę to powtarzał za każdym razem, bo wy to się lubicie przyczepiać.
Ej, to seria promocyjna to wcale nie musi być takie dobre.
Ale mogłoby. O, znalazł bateryjkę, bardzo głośno krzyczy. <laughs> Ha, no, w końcu zaczynamy rozmawiać po polsku, czyli podosiedlowa technika przygniecienia buta głową na odwrót. Kamba przygniata Goku, który jak się okazuje jest za słaby na moc ich troje. Mi się wydaje, że to jest... A może to jest fuzja? Zobaczcie, ten Cumber ma długie włosy, a długie włosy mają przeważnie dziewczyny. A w ich troje była jeszcze dziewczyna. Może to ta dziewczyna z ich troje i ten trzeci gościu, którego nikt imienia nie pamięta, ani nazwiska, zrobili fuzję i oni są Cumberem i teraz chcą się zemścić na Michale Wiśniewskim, że całe światło reflektorów ukradł. Nie wiadomo. Ogon też ma, to też by był argument, że to jest dziewczyna, bo... <laughs> Stara małpa. <laughs> Nieważne. O, poleciał. I teraz dobra akcja jest. Cumber wzlatuje nad ziemię, aby unicestwić ostatecznie Goku, wystrzelić w jego stronę śmiercionośne ataki, które skończą raz na zawsze tę sagę nienawiści i zawiści. I co robi? Shitonare! Piu, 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 piu. Tak, wystrzela 4 pociski, tak dla pewności, wiecie, zawsze jest wystrzeliwany jeden, ale Cumber to jest pierwszy raz, jak on się pokazuje w anime, dajmy trochę chłopakowi luzu, on jeszcze nie wie do końca, jak to się robi i nie był do końca pewien, czy da radę z jednym pociskiem zabić Goku, także wystrzelił 4 dla pewności. Co 4 pociski to nie jeden, jak wiadomo. Zobaczymy dalej. Boom! Cumber teraz myśli, Boże, żeby się udało, żeby on, że fucking! Żyje!
<laughs> Myśli sobie, kurwa, przeżył, dobra, jeszcze raz. Teraz cię wykończę! Now to finish you! Piu! Pocisk, który wystrzeliwuje Cumber, zostaje zablokowany przez dwóch tajemniczych przybyszy, którym tak naprawdę nie wiemy, kim są, mimo że wiadomo, kim są, bo widać, kim są. O, Goku SSJ4 i Vegeta SSJ4 z tam kosmicznej kapsuły. I gdyby oni tego nie zablokowali, to <laughs> Cumberowi znowu by się nie udało Goku zabić i znowu było teraz na pewno! O, muzyczka się włącza dopiero przy przybliżeniu, no bo wcześniej nie wiedzieliśmy, kto to jest. Teraz walczysz z nami, Ogór. To my. <laughs> Mieliśmy przyczynę, czyli pęknięta guma. No i teraz mamy skutek, czyli jest dwóch tatusiów. Widzisz, tak to jest, Trunks. Jak dwóch panów się bardzo kocha, to potem wychodzi taki niebieskowłosy <laughs> niebieskowłosy dziwak. Widzisz, trzeba było nie przylatywać do tej linii czasowej. Żyłeś sobie w spokoju. Wiedziałeś, miałeś świadomość, że jesteś normalnym dzieckiem. Teraz przyleciałeś i widzisz, wszystko się łączy. No niestety, no taka jest prawda, masz dwóch tatusiów. Mai tam mu z tyłu kradnie portfel z kieszeni. O, jest cooler, jest największy... O, jest, zobaczymy, co powie ciekawego. Okej, <laughs> nic nie powiedział. Nic nie powiedział. Cooler to jest odzwierciedlenie każdego z nas. Każdego widza, który ogląda tę serię. Po prostu... Vegeta SS4 krzyczy do reszty tej bandy, mówi: weźcie tego leżącego patała Kakarotto i sobie idźcie, no bo sterczycie jak jakaś widownia pod otwarciem Biedronki z kamerami. Zresztą też kiedyś byłem na otwarciu nowego sklepu, ale to nieważne. W sensie tylko nagrywałem, nie przepychałem się po kroksy. Cumber chce bić się. O, i teraz załącza formę, która nie wiem, czym ona jest, ponieważ Cumber z natury ma długie włosy i można byłoby powiedzieć, że to jest zwykły Super Saiyanin, bo włosy mu nie stały się dłuższe, ale stracił, powiedzmy, brwi i ma tylko te takie charakterystyczne dla SSJ3 takie wały nadoczodołowe albo oczodołowe, nie wiem, jaka jest poprawna nomenklatura, ale no dobrze, mamy SSJ Cumbera, czy to 1 czy 3, no powinny mu w sumie włosy urosnąć przy SSJ3, no ale tu nie rosną, ale nie ma tych brwi, to można powiedzieć, że SSJ2 to też nie jest, chciałem wyciągnąć średnią, ta seria jest naprawdę głupia. Okej, ja tutaj sobie oglądam i myślę, czy mi się film zlagował, czy mi się włączyła jakość 0,75, stoją i patrzą i nic nie mówią, no dobrze, no ja wiem, że chce się zaoszczędzić na czasie i na animacji, ale Niech chociaż coś powiedzą, to nic nie kosztuje. O, mamy teraz akcję. Vegeta wyciąga kolczyki, ponieważ kiedy Mai okradała jego syna, to on okradł Mai z kolczyków i teraz będą się scalać. Tak? To prawda? Nawet nie było żadnej akcji, nawet nie było żadnego namawiania. Oni od razu right into the business. Okej, jest fuzja. Zobaczymy, jak będzie wyglądać Super Saiyan 4 Vegito. Jakieś dwie ręce lecą w jego stronę. Gera faka, geta faka here. Jest i Super Saiyan 4 Vegito. No jest, popatrzył chwilę, pokrzyczał trochę i leci w stronę Cumbera. BOOM! Oczywiście, tak, jest wielki wybuch, zderzenie pięściami, teraz pokaz slajdów, tego też nie mam zamiaru oglądać za bardzo. Pękły łańcuchy, walka trwa, co się dzieje? O, tutaj można zobaczyć, że Cumber nie ma brwi. Vegito puszcza kulkę. Kamehame. O, tutaj też można zobaczyć, że Cumber nie ma brwi. Vegito puszcza full power Kamehameha SSJ4 Vegito. Omega super duper. Okazuje się, że jest to za mało na Cumbera, zaraz zobaczymy. To ta kulka z Painta. O Jezu, nie! Okazuje się, że... Tak! Czy się uda? Udało się. Cumber pokonany. Czy to prawda? Zaraz zobaczymy, czy Cumber pokonany. Wygląda na to, że Vegito pokonał Cumbera. Fuzja przestała działać. Mieliśmy ją przez jakieś 30 sekund. No, te zasady coraz bardziej zostają naginane. Przyleciał Fu. Przyleciał Fu, bo on już nie ma gdzie się masturbować. To wy mi zniszczyliście piwnicę. Już wam pokażę. Now my plans kaput. On tak powiedział? Powiedział now my plans kaput. O Boże, Fu, jak ty zyskałeś w moich oczach teraz. Jak ty mnie, panie Fu, zaimponował teraz. Będzie kara. O kurde, wziął swoje dwie pałki. Nie, z Goku chilling, relaxing. Ja wiem, że odcinki trwają krótko, ale... Wstań. Dobra, i kończy się odcinek, w którym okazało się, że Cumber gdzieś tam leży prawdopodobnie. Fu przyleciał, bo się zdenerwował, a Goku z Vegetą się scalili, ale to nic nie dało. Więc teraz będą walczyć osobno. A Goku prawdziwy leży gdzieś tam i chilling, relaxing. W międzyczasie jeszcze Trunks się dowiedział, że ma dwóch ojców, a Mai ukradł mu portfel. Kula stał i nic nie powiedział, jak to ma w zwyczaju. Tak to jest. Chyba jestem zmuszony zrobić to w 3 odcinkach, ale nagram to 3 razy z rzędu, więc będę miał taki sam strój cały czas, ok? Żebyście nie mówili, że chodzę cały czas w tym samym stroju. Dobra, także to było... Mam nadzieję, że wam się podobało. To było omówienie 5. odcinka serii Supa Dupa. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawienia oceny. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to możecie też zostawić suba. I do zobaczenia w następnych filmach. Na razie. Cześć. Diana.